Poszło.
Smuteczek jest?
No smuteczek.
Nie, no jaki smuteczek.
Niedosyt.
Nie.
A ja wiem, aha, bo wy nie dla pieniędzy.
Nie,
No
Tak, dla zabawy.
absolutnie.
oczywiście, pieniądze to nie wszystko. Przyszliśmy dla zabawy, a że coś tam wpadło, to...
No.
Nie no, śmiejemy się trochę, no szkoda, ale... Ale no co?
No te produkty mleczne i mleko to tak trochę.
No tak, ale jeżeli pada odpowiedź produkt mleczny, to co mieli wam sery czy mleko?
Było, minęło.
Ale kolega potem powiedział mleko i właśnie to nas zgubiło. Bo on powiedział produkty mleczne i poprawił się na mleko i my wtedy stwierdziliśmy.
Pierwsza odpowiedź się liczy.
Tak,
Tak.
No właśnie, ale my wtedy stwierdziliśmy, że
tylko że po prostu koledzy już nie mówili mleka, tak?
No
To jest właśnie najgorsze.
nie chcieliśmy tego powtórzyć, bo myśleliśmy, że mleko jest źle po prostu i dlatego.
Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
No właśnie, o.
dokładnie.
Tak, dokładnie.
Tak to można podsumować.
<laughs> Idealnie.
A inne pytania jak?
Za pół roku się znowu zobaczymy. Półtora roku znowu się zobaczymy.
Nie odpuścimy.
Tak. Nie odpuścimy.
A nie, tanio skóry nie sprzedam.
Tak, dokładnie.
Nie pozostawimy złudzeń rywalom.
Nie no.
Na pewno.
Nie no, fajnie było, na pewno fajnie było.
Super przygoda.
Tak, polecamy każdemu.
Nie ma trudnych pytań, po
Tak.
Polecamy.
prostu
A jak finał poszedł?
Finał?
teraz nie doszliśmy.
Zależy, miała być zmieniona ekipa.
Ale wiem to, ja wiem, tylko odpowiadaliście sobie na te pytania? Czy tak?
To wie pani, to całkiem inaczej się
Piąty przez dziesiąty.
Tak, inaczej się odpowiada tutaj, a inaczej się siedząc na
odpowiada, ale...
<laughs> Dokładnie.
widowni albo przed telewizorem. To nie jest tak, że tutaj ma się oświecenie w głowie.
No.
Raczej jest odwrotnie.
Raczej odwrotnie właśnie, w drugą stronę to działa.
Ale fajnie zobaczyć, jak to wszystko ze środka wygląda na pewno. I tyle.
No to fajnie.
Myślę, że zostaniemy w...
Dzisiaj było nasze ostatnie spotkanie, bo to do 3 razy
No. Tak,
Mhm.
sztuka.
Ale zostaniemy w telewizji na pewno.
tak wyszło.
<laughs>
Jest okazja, żeby pozdrowić znajomych, bliskich, rodzinę. Zapraszam.
No to pozdrawiamy.
Tak, to po jednej osobie?
No to po kolei, no.
To ja pozdrawiam
Szybko, szybko.
Katarzynę R. Wiesz, o kogo chodzi?
Ja też pozdrawiam pewną Katarzynę. Też wie, o kogo chodzi.
Ojej, to ja będę oryginalny.
Ty też musisz.
Ja pozdrowię całą rodzinę i swoją Monikę.
A ja pozdrawiam też rodzinę, wszystkich znajomych, no i też swoją Patrycję.
I teraz uwaga, Kamil.
A ja pozdrowię swoją rodzinę oraz swoich kolegów oczywiście.
I Kamil kogo? A.
I Katarzyna R.
Nie, jej nie, jej nie,
O!
Nie, Magdę K, Magdę
jej nie, jej nie.
O, Magdy
K,
Magda K.
K. Magdy K.
Magdę K, no powiedz no.
Nie, już nie.
Magdę K, tak.
Co się stało z Magdą K?
No, coś takiego.
<laughs> Kolega dobrze wie.
No dobra, to pa.
Dziękujemy.
Dziękujemy.